Cześć, witam Was na kanale Czas na podróż, czas się ruszyć. Dzisiaj szybka wizyta w Londynie. Kanał Czas na podróż, czas się ruszyć to nie jest tylko typowy blog podróżniczy, to jest też taka, taka wymówka, żeby się po prostu ruszyć, żeby zacząć po prostu chodzić. Jak moim celem właściwie, moim, moim głównym celem powstania tego kanału, jak na razie, to jest właśnie to, żeby zmobilizować się do tego, aby chodzić, a ponieważ nie lubię chodzić bez sensu, nie lubię chodzić dla samego chodzenia, taki właśnie kanał postanowiłem założyć. Jeżeli któremuś z Was, ktoś z Was próbuje zrzucić kilogramy, potrzebuje jakiegoś, jakiejś specjalnej zachęty, aby pochodzić, żeby poszukać czegoś, to mam nadzieję, że ten kanał właśnie zainspiruje go do takiego kroku. Tak więc zapraszam Was na obejrzenie mojego ulubionego miejsca w Londynie, jednego z moich ulubionych miejsc. Nie będę Wam pokazywał żadnych takich typowych miejsc turystycznych, bardziej coś takiego, co nie jest w każdym przewodniku. Zaczynam od Canary Wharf, to jest miejsce, to, to jest właściwie stolica finansowa Londynu, tutaj mieszczą się największe banki, tutaj mieszczą największe firmy finansowe. Jest to naprawdę bardzo fajne miejsce, jeżeli ktoś lubi zwartą zabudowę, jeżeli ktoś lubi wysokie budynki, jeżeli ktoś lubi ten typ architektury taki bardzo modernistyczny, nowoczesny. Jest tutaj dużo bardzo fajnych miejsc, każdy powinien coś znaleźć, coś, co go zainteresuje. Ja osobiście bardzo lubię to miejsce, ponieważ bardzo przypomina mi zabudowę, powiedzmy, Nowego Jorku. Tak za- zapraszam. Bardzo instagramowe miejsce to jest właśnie to Adams Bridge. Polecam odwiedzić to miejsce. Jest to bardzo instagramowe, bardzo e, kolorowe, ciekawe architektonicznie, architektonicznie miejsce. Canary Wharf to miejsce bardzo fotogeniczne. Tu znajdziesz wiele, wiele miejsc, które zdjęcia po prostu będą super. Rewelacja.
Najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że na Canary Wharf można dojechać metrem, korzystając z przejazdu całodniowego. Tak więc nie ponosisz dodatkowych kosztów, żeby tutaj się dostać. Jak już zwiedzicie Canary Wharf, te wszystkie fajne miejsca, to polecam skorzystać z łódki, która kursuje do centrum Londynu. Jest to dodatkowa atrakcja, można obejrzeć Londyn z poziomu linii brzegowej, tak więc bardzo polecam. To jest jakieś pięć minut spaceru od centrum Canary Wharf. Jesteśmy tutaj, a idziemy tutaj w to miejsce. Jeśli jesteś fanem fotografii, szukasz jakiegoś ładnego ujęcia, ładnej kompozycji, za mną znajdziesz bardzo fajny widok na panoramę Londynu. Dlatego pewnie warto tutaj się zjawić przed zachodem słońca. Teraz udajemy się na łódkę. Teraz udajemy się w stronę centrum. Skorzystamy przy tym z łódki. Okej, okazuje się, że nie kupuj, lepiej nie kupować biletów przy wejściu, tylko po prostu korzystając z karty kontaktowej po prostu zapłacić za przejazd kartą bezdotykowo. Podobno wychodzi to taniej, nie wiem, sprawdzimy, zaraz zobaczymy. Teraz czekamy na naszą łódkę, zaraz zobaczymy, jak to wygląda w praktyce.
Ladies and gents, this is a passenger announcement. If you could all, all have your tickets and passes out ready for inspection by the revenue officer, that'd be very much appreciated. Once again, if you could all have your tickets, passes and Oyster cards all out ready for the revenue inspector. Thank you.
A. Na takie coś?
Bo jest, że bilety są drogie.
Nie wiem, ile kosztuje, szczerze, nie?
Jest, e, to są amerykańskie.
No. Tak?
Te są pięciocalówki, były zaprojektowane, żeby były przeciwstatkowym i przeciwpowietrznym.
Jedną z ciekawszych, jedną z bardziej, jedną z mniej znanych atrakcji jest Noel's Yard. To jest taka malutka uliczka, na której jest bardzo dużo ciekawego rodzaju pubów, restauracji, różnych sklepików. Bardzo sympatycznie. Pewnie będę monotematyczny, ale moim ulubionym miejscem w każdym większym mieście jest Chinatown. Chinatown, ponieważ jest egzotyczny, zapa- atakują nas zapachy dookoła. Uwielbiam ka- w każdym miejscu, w każdym mieście dużym uwielbiam Chinatown. Londyn nie posiada zbyt dużego Chinatown, ale jest fajne, jest sympatyczne, uwielbiam je. Zobacz, jakie przyjemne. O.
Prawie tak.
Nie kraby, to są dim sumy.
A, to te, a to są te dim sumy.
Znaczy, tak, tak, to są dim sumy, no.
Tak nie
O, tu masz, zobacz, na przykład takie coś. Zobacz. Taki ten, połowę masz y, y, zupka jakaś warzywa, drugie jakieś te, tego i masz hot pot taki, nie?
Fajne. <laughs> dwadzieścia pięć za osobę.
No, tutaj jest drogo, wiesz, nie?